Hej, cześć, siemano, z tej strony Rados i witam was w kolejnym odcinku z gry Age of History dwa. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udało nam się odbić nasze kochane Kresy Wschodnie, zawiązać sojusz z Węgrami i wręczyć im całą Słowację razem z Zakarpaciem. Też przy okazji mamy kolejny problem odnośnie wojny Wielkiej Brytanii z naszym wasalem, czyli Ukrainą. Co mi się nie podoba, bo tutaj Ukraina ma o nas opinię osiemnaście na minusie, a przy okazji ma już cztery procent chęci wolności, a więc po prostu poprawiać będziemy relacje. O, tu widzę kolejny atak prawdopodobnie na Łotwę. Tak mi się wydaje, Holandii i oczywiście, że tak, tylko teraz na Łotwę czy na Estonię, to mnie ciekawi bardzo. Jest na jedną z prowincji łotewskich wprowadzony oddział holenderski. No i oczywiście sobie z nim radzi, ale zobaczymy, czy tak samo będą siedzieć w jednej prowincji, czy w końcu ruszą do ataku i teraz ruszyli, a więc to może być problematyczne, jeśli chodzi o zjednoczenie wszystkich państw bałtyckich w naszą ukochaną Polskę. No słuchajcie, tutaj sytuacja się chyba trochę polepsza, też przy okazji Wielka Brytania niezbyt ma tutaj możliwość zaatakowania naszego wasala, też ze względu na granice i na razie nas nie poprosili o tutaj y, pomoc Ukraina, ani o dostęp wojskowy Wielka Brytania, więc na razie się do tego konfliktu nie włączamy. O kurczę, a zobaczmy, co tutaj się dzieje. Stany Zjednoczone się wwaliły tutaj w Rosję, ale oczywiście chyba zaraz zostaną zmieceni. Ale słuchajcie, jako że mamy mniej więcej ustabilizowaną sytuację z Ukrainą, ja bym zobaczył na nasze stosunki z Austrią i widzę, że one są dosyć w porządku, więc pomyślmy sobie, jakby można było wzmocnić naszego kochanego sojusznika. Kurczę, chyba Rumunia nas niezbyt lubiła. No, dokładnie. To przy okazji swoją drogą, ale Szwecja <laughs> również nie jest zbyt dobrze. O kurczę, widzowie, bo tutaj jakaś nieciekawa sytuacja. My tutaj przysyłaliśmy swoje jednostki na teren Węgrzech, a tutaj nagle wjechała w nich Serbia, więc kurczę, no, jako że jesteśmy przygotowani, no to trzeba im jak najbardziej pomóc. W dodatku, że oni tutaj nas wezwali do broni przeciwko Portugalii? Wiecie co, no ja oczywiście, że wam pomogę z Portugalią, ale ja przy okazji wam pomogę z Serbią. Okej, widzowie, udało się nawet w sumie samym Węgrom odeprzeć atak y, Serbii, a więc ja nie wiem, czy w sumie im pomagać. No raczej im pomogę nawet tutaj tymi wojskami w razie W, przy okazji pilnując, czy tutaj y, nasza Portugalia się nie właduje nam od strony Morza Bałtyckiego tu albo tu, też to trzeba pilnować. Okej, widzowie, w sumie to im pomogłem troszeczkę, zabierając dwie prowincje Serbii, a więc co, ja w sumie nie potrzebuję żadnych z tych terenów, a więc ja po prostu przejdę do rozmów pokojowych, wyręczając Węgrów i po prostu jakoś tutaj podziałam. Okej, widzowie, zrobiliśmy coś takiego, a więc teraz wysyłamy żądania do Serbów i zobaczmy oczywiście, że się zgodzili teraz.
Możemy tylko i wyłącznie wysłać naszym kochanym sojusznikom prezent, aby mieli czym tutaj y, asymilować y, nowo nabyte państwo i wyślijmy, tak myślę, asymilacja jest dosyć droga, że my mamy inflację, możemy im wysłać tak ze sto tysięcy w prezencie, mam nadzieję, że im się to przyda. I oczywiście przyjęli. No i co, my się wróćmy swoimi wojskami. O! A to ciekawe. Nam wypowiedziała wojnę Estonia i to ciekawe. Tu się niech wracają te jednostki i później coś z nimi zrobimy. W sumie te mogę też tutaj wysłać. Swoją drogą zobaczcie. Wielka Brytania mi się tu wbija, tylko czy ja, czy ja wiem, czy oni tu dadzą radę przejść? Być może, chociaż to nie jest połączone bezpośrednio, tak mi się wydaje. Dobra widzowie, zabierzmy się w końcu za tą Estonię. Zrekrutujmy sobie tutaj trochę jednostek w tej Finlandii dawnej. Wyślę je do Helsinek i zaatakujmy. O, patrzcie, Stany Zjednoczone tutaj lecą normalnie w, prawdopodobnie w Rosję. To jest bardzo ciekawe. Wchodzimy w Tallinn i oczywiście udaje nam się ich podbić bez szwanku. Tu do Sankt Petersburga <laughs> wlatują Stany. Jakby z tej strony nie mieli trochę bliżej. No, dobra, więc jeżeli wbiliśmy się do stolicy, to teraz rozsypmy się trochę po, po tych prowincjach. Myślę, że tutaj po trzy koła. I oczywiście, że udało się podbić Estonię. A więc bierzemy szybkie rozmowy pokojowe i lecimy z innymi sprawami. Dobra, ja na razie sobie te wszystkie jednostki w Tallinie rozwiążę. Tutaj mamy propozycję zaoferowania pokoju z cywilizacji. W sumie zobaczmy tutaj Węgrów. Oni mają dalej z nimi wojnę. Nie, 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 nie będziemy tutaj brać z nimi pokoju w razie, żeby pomagać naszym sojusznikom. I wiecie co swoją drogą? Zobaczcie, ile mamy kasy. Mamy ogromną inflację, a więc ja myślę, że to jest dobry pomysł, żeby przy ewentualnej ostrożności... O, wycofywują się te jednostki z Wielkiej Brytanii. Pewnie nie mogli tutaj prze- przejść przez tą cieśninę, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale na razie na to nie zważając, po prostu myślę, że powinniśmy odpalić sobie przyrost naturalny i pobudować kolejne poziomy farm, tam gdzie mają tylko pierwszy poziom. Okej, słuchajcie, w sumie to byłoby na tyle z tych farm, bo jak widzieliście lub nie, to możecie zauważyć, ile już mamy pieniędzy w skarbcu, a kurczę, mieliśmy ich bardzo dużo, a więc na razie na tym zaprzestańmy. Swoją drogą, widzowie, kolejny wróg tam się kręci, otóż Hiszpania, <laughs> z którą mamy minus dziewięćdziesiąt osiem punktów yy, dyplomatycznych. A więc zakreowało nam się już dwóch potężnych wrogów. Hmm, ciekawe, kiedy nasi koledzy z Węgier będą chcieli wziąć pokój z Portugalią. Ja spróbuję jeszcze raz, mam nadzieję, że tym razem się zgodzą. No niestety nie, nie przystają na te <laughs> rozmowy pokojowe, oni bardzo chcą ich stłuc. Swoją drogą, zauważyłem też fajną rzecz, że poprzez poprawianie relacji i przez dobrą opinię z wasalami Zmniejsza się chęć wolności, może w małym stopniu, ale jak widzicie i w Danii jest sześć procent i na Ukrainie jest sześć procent, a więc to jest bardzo ciekawe. No a tu widzimy kolejny desant Stanów Zjednoczonych, prawdopodobnie im nie wyszedł. No, dokładnie tak. Hmm, wiecie co, słuchajcie? Ja myślę, że dobrym pomysłem byłoby zaatakowanie Litwy w tym momencie, nawet że mamy dość dobre relacje. No, w sumie to jest taki po prostu kolega, taki ziomek, nie? No dwanaście na plusie to jeszcze nic nie znaczy. Ja bym ich w sumie zaatakował. Słuchajcie, zobaczmy, zobaczmy tutaj poprawianie relacji od Szwecji. Chcą z nami poprawić relacje, więc słuchajcie, spróbujmy my również. Może to będzie pokojowe zakończenie odwiecznego konfliktu. Zobaczmy. Okej, widzowie, mamy już zrekrutowane wojska na Litwę, a więc zostało nam tylko i wyłącznie wypowiedzieć im wojnę, a więc zaczynamy. Wchodzimy najpierw bezpiecznie. W stolicy oczywiście prawie, że, nawet nie prawie, że ponad siedmioma tysiącami wojsk i zobaczmy. O, ciekawy atak, o kurczę. To nam pokrzyżuje plany siedmiu tysięcy wojsk do stolicy, ale zobaczmy. Udało się jak najbardziej, a więc atakujemy dalej. No i mamy to. I okej, Litwini oczywiście przyjęli nasze żądania pokojowe, no i tylko zasymilujmy sobie te tereny i już jest w porządku. Swoją drogą, wiecie o czym pomyślałem? Może nie tyle co tutaj wspieranie Węgier i rozbudowywanie ich imperium nie jest na tyle ważne, a może i wspieranie trochę naszych tutaj yy, wasali. Białoruś raczej tutaj nigdzie nie ulepszymy, bardziej można by było połączyć Białoruś i Ukrainę, tak no nie wiem jak to by można było powiedzieć, ale to zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Na razie mamy tutaj ciekawą rzecz dla Danii i ja myślę, że możemy zaatakować wspólnie Niemcy. Ja tutaj sobie dokoptuję być może o to, a może ich zostawię. Raczej mi się wydaje, że po prostu sobie tutaj ustawię na tej, yy, na tej linii jednostki, ewentualnie w nich wejdę, żeby tutaj mieć sto procent w zajętych prowincji w wojnie i żeby móc więcej zgarnąć dla Danii. Ale co zobaczymy. Na razie się zbrójmy, na razie się zbrójmy i zachęćmy oczywiście do tego Danię. No i słuchajcie, ciekawa sprawa, bo Kolumbia i Bośnia Hercegowina nam wypowiadają wojnę. Okej, widzowie, jestem już w sumie uzbrojony, myślę, że aż ponad to. A więc myślę, że warto by było wysłać propozycję do Danii, aby przygotowała się ze mną na wojnę z Niemcami. Dam im, tak myślę, że osiem tur, no i zaraz się z wami widzimy. A więc widzowie, zaczęła się wojna, więc ruszajmy na Niemców. Ja oczywiście sobie tutaj zaatakuję w swój sposób. Dania być może poczeka. Ja wiem, że ja mówiłem cały czas, że ja czekam, ale tutaj nie ma po prostu na co czekać i wchodzimy, żeby jak najszybciej zakończyć tą wojnę.
Okej, widzowie, tak jak mówiłem, podbicie Niemiec nie było zbyt dużym problemem, a więc nam zostaje po prostu pójść do rozmów pokojowych i porozmawiać na temat wręczenia paru prowincji Danii. Okej, widzowie, mamy rozmowy pokojowe i w sumie stwierdziłem, że najlepszym sposobem teraz będzie po prostu pozbycie się całkowicie Niemiec z mapy, jako iż mamy tutaj w sumie fajną teraz granicę, fajnie ona wygląda. No i co? Możemy zaakceptować te warunki i wysłać je do Niemiec i zobaczyć i oczywiście, że przyjęli, no i super, no i prawdopodobnie nawet nam się poprawiły stosunki, oczywiście i też chęć wolności się zmniejszyła, a więc bardzo fajnie. O kurczę, widzowie, spróbowałem tak zobaczyć, niezbyt optymistycznie do tego podchodząc, czy w końcu uda się wziąć ten rozejm z Portugalią i okazało się, że się udało, że Węgrom też się <laughs> znudziła ta wojna. A więc spoko, spoko, fajnie. Przy okazji pamiętacie pewnie, że mamy wojnę tutaj z Bośnią i Hercegowiną, a więc myślę, że tutaj nawet bez żadnej naszej pomocy po prostu yy, poprosimy Węgry, aby nam pomogły. Mam nadzieję, że sobie poradzą. Oho, widzowie tu mają jakieś problemy, kurczę. Zobaczmy, ale może uda im się opanować ostatecznie. Dobra, widzowie, fałszywy alarm, tu raczej się wojna kończy. Dokładnie tak i teraz możemy wziąć... A poczekajcie, bo tutaj jeszcze są prowincje przecież. No i dobra, mamy to. Możemy w końcu rozmowy pokojowe. No i fajnie. I słuchajcie, patrzcie, że wybiła nam setka na plusie relacji dyplomatycznych z Węgrami. Przy okazji musimy się tutaj wrócić tymi jednostkami w końcu. No nie, słuchajcie, i stało się to, czego się najbardziej obawiałem, czyli wojna ze Szwecją, jak widzicie. Już myślałem, że nam się uda zejść na drogę pokojową, ale no niestety nie udało się to zagranie i Szwecja ostatecznie wypowiada nam wojnę, a więc jedyne co nam zostaje to po prostu zaatakować, żeby odeprzeć tutaj wroga. To wiecie, co sobie tak pomyślałem? Może zjednoczmy te jednostki i wyślijmy je jeszcze na jedną wojnę. Przy okazji zobaczmy, że tu Dania w ogóle bez naszej wiedzy wypowiedziała wojnę Norwegii. Wiecie co, no ja sam mam wojnę, ale szczerze wam powiem, że po prostu wam wyślę pieniądze, abyście mogli tutaj szybciej rozwi- rozwikłać tę wojnę. Przy okazji wiecie co? Zrobię sobie jeszcze tutaj jednostki. Okej, mamy to. I teraz zostaje nam się zdesantować tymi wojskami na Sztokholm, a, na, a tymi wojskami, no w sumie też by można było na Sztokholm. Dobra, nasze jednostki się zjednoczyły, a więc chyba możemy zaatakować. Przy okazji zobaczmy, że tutaj wojska egipskie są. To mi się kompletnie nie podoba, że tutaj Egipt się wpieprza w nie swoje sprawy, ale to może, tym może zajmiemy się później. Na razie musimy zaatakować Szwecję, a więc po prostu w nich wjeżdżamy. I o masakra.
To jest niemożliwe, że oni gromadzą czterdzieści pięć tysięcy jednostek w stolicy. Trzeba się jeszcze bardziej uzbroić. No to dobrze, że mamy przynajmniej kasę, no. E, słuchajcie, no to nie wiem. Przydałoby się tutaj przy linii brzegowej coś nazbierać, a więc spróbujmy. Okej, widzowie, mam mniej więcej porozstawiane parę y, miejscowych y, oddziałów. Są w Szczecinie, w Gdańsku, jednej z dawnych prowincji Litwy, w stolicy Estonii i oczywiście w Helsinkach, czyli dawnej stolicy Finlandii, która niestety prawdopodobnie się już nie obroni tutaj. Przy okazji zobaczmy. Powstało tu nowe państwo Karelia. To jest bardzo ciekawe. Węgry są w stanie wojny z Białorusią. O nie, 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 nie. Hiszpania wypowiedziała im wojnę. Jeszcze Francja im wypowiedziała wojnę. Ojeju, jeju, jeju, słuchajcie, to jest masakra po prostu. Wiecie co, dostaliśmy wyzwanie do broni od Francji i prawdopodobnie to po prostu przyjmiemy. Trzeba przyjąć po prostu pomoc naszemu sojusznikowi. I teraz się trzeba uzbroić na tych terenach. Tu oczywiście parę ataków jest, ale ja myślę, że po prostu wlecę w tą jedną prowincję i będę tutaj się fortyfikował w jednej prowincji wszystkimi jednostkami. Przy okazji, przepraszam was Węgry, ale ja to muszę odmówić. Na razie muszę odmówić. Poza tym ja mam swoje sprawy na głowie. Przy okazji widzimy tutaj, że <laughs> mamy dwadzieścia jeden tysięcy jednostek szwedzkich, a więc to jest mega problem. Kurczę, tutaj Francja nas zaskoczyła pięcioma tysiącami wojska, więc ja tutaj trochę tych jednostek dodam. Sobie wyrekrutuję tu i tu. A tu pilnujemy, co się będzie dziać z tymi jednostkami. O nie, o nie, oni mi się tutaj wpieprzyli. O masakra. Jedyne, co możemy na razie zrobić, to się wpierdzielić tutaj i jeżeli oni wystosowali nam desant, to po prostu rozbić te tutaj lekkie, lekki oddział wojsk i wbić się w ten Sztokholm i mam nadzieję, że tym razem ich w końcu pokonać. Przy okazji tutaj się zbrojąc, mam nadzieję, że o kurczę, ile tu wojsk można zrobić. O kurde, no to być może się uda nam obronić. Okej, udało nam się obronić tutaj prowincji dawnej Finlandii, a więc po prostu odbijmy tą prowincję. I tutaj zgromadzone sześćdziesiąt pięć tysięcy wojsk wkracza w końcu na Sztokholm. A, jeszcze tutaj Francja. O kurde, co jest? Ile oni mają wojsk? Ale dobra, udało nam się na szczęście podbić i tak mają tylko sześć tysięcy wojska, więc wygraliśmy tą bitwę. W końcu wkroczyliśmy do Sztokholmu i to niemałym oddziałem. I czas zaczyna się rozlewać po Szwecji. Przy okazji pilnując tutaj frontu naszą Francją, <laughs> która jest strasznie potężna i strasznie ich zlekceważyłem. Kurczę, no jak widzicie, to nie jest wcale takie proste walczyć na paru frontach, w dodatku, że nam tutaj się wpieprzyli jeszcze... Yy, wpieprzyli jeszcze Szwedzi, a więc trzeba ich tutaj stąd wypędzić.
Papryka.
W dodatku musimy uważać na tą cholerną Francję.
No nie, widzowie, jeszcze przy okazji nam się tutaj wpieprzyli, jak na złość po prostu. No nie, jeszcze bez żartów nam Norwegia wypowiada wojnę, no to jest hit po prostu, hit! No to co, no to zostaje nam się, kurczę, cofnąć tymi jednostkami. Jakoś to trzeba ugrać, jakoś to trzeba ugrać. Spróbujmy zrobić coś takiego i coś takiego, no ale na pewno Norwegia jest mocna, tak samo jak i ta Szwecja. Kurczę, kurczę. Ale szczerze nie zaatakowali jakoś mocno, na szczęście. Więc nam po prostu zostaje atakować dalej i zostawić to w rękach naszego wasala. Wiecie co? To być może szansa na zjednoczenie Skandynawii, kurczę. Wiecie co? Spróbujmy razem z frontem wlecieć w Oslo. I kurczę, to jest pusta prowincja. No to ciekawe, a więc po prostu atakujmy dalej. Słuchajcie, może tak na chwilę przerwę jeszcze wam powiem o jednej rzeczy. Tutaj musimy się wbić w sumie jakąś ilością jednostek. Myślę, że tyle starczy. Tutaj przy okazji tyle samo mniej więcej wyślemy. I jeszcze chciałem wam pokazać właśnie to, że tutaj Norwegia również stacjonuje, a więc tutaj również wyślemy tak półtora tysiąca jednostek i myślę, że to się, ta operacja wojskowa się powiedzie. Okej, widzowie, a więc udało nam się w końcu podbić Szwecję i również Norwegię, a więc ciekawa sprawa, no będzie tutaj w cholerę dużo, powiem wam, asymilacji, ale ja na razie to przystopuję, bo tutaj patrzę, że Węgry ostro wjeżdżają we Francję przy okazji mając wojnę z Hiszpanią, więc ciekawe, ciekawie. Z Białorusią sobie już wzięli pokój, więc spoko, to się nam przynajmniej uspokoiło, ale kurczę, no tą Francję to oni łupią jak szalonych. Ale dobra, my się zajmijmy tutaj tymi sprawami. Ja myślę, że mając tu front przygotowany, przygotuję sobie jeszcze tutaj trochę frontu i będziemy mogli przy okazji jeszcze sobie wziąć Finlandię. O kurczę, jeszcze tak zobaczmy, bo tutaj Ukraina w jakąś wojnę się wpakowała. Jakby chyba już zakończyła, bo tutaj widzę, że Mołdawia została pochłonięta. A my tutaj zacznijmy w końcu działać z tą Finlandią, zanim nam Egipt ją zabierze, a więc wypowiedzmy im wojnę i szybko ich tutaj zabierzmy całych. Okej, a więc mamy tutaj wszystkie miasta skandynawskie, no prawie że no Danię w sumie też mamy w swoich wpływach, ale Islandii jeszcze nie, ale można powiedzieć, że całą Skandynawię tutaj mamy już pod naszym panowaniem, a więc słuchajcie, ja tutaj myślę, że zacznę rozmowy pokojowe od Finlandii. Oczywiście przejmuję ich całych, tego nie widać zbytnio, bo no niestety <laughs> cał, wszystko tutaj podbiłem, a jak widzicie mogę tylko tutaj to klikać. Ale dobra, wyślijmy im żądania.
Oni oczywiście przyjmują, a więc zacznijmy od asymilacji. Przy okazji nie mamy za dużo kasy, a więc przydałoby się tutaj zrezygnować trochę z badań i inwestycji. I jak patrzę, chyba asymilację już mamy dość. Zobaczmy jeszcze tutaj na mapie w stabilności prowincji. No nie, jeszcze tutaj mamy pewne prowincje nieprzystosowane. I teraz czas na, na naszego największego wroga dotychczas, czyli Szwecję. I jak najbardziej możemy ich pochłonąć całych, chociaż się zastanawiam, czy może nie wręczyć czegoś Danii. Słuchajcie, jako że Dania lubi tutaj wysepki i w sumie ma tutaj jedy- dałem im jedynie przybrzeżne tereny, żeby też jako ja się za bardzo nie wykrzaczyć z tych wszystkich prowincji, które sam zdobyłem, ale myślę, że to im w zupełności wystarczy, więc wyślijmy żądania i oczywiście, że Szwecja przyjmuje, a teraz czeka nas długa asymilacja. Okej, widzowie, asymilacja za nami, a teraz została jedynie Norwegia, ale na razie tutaj zostawię swoje jednostki, przy okazji poczekam chwilę na zebranie pieniędzy. O kurczę, rebelia nam tutaj wyskoczyła, a więc szybko trzeba ich spławić, póki jeszcze mamy jednostki. I spławiliśmy bunt, a więc okej. Przy okazji zobaczmy Węgry, jak się tutaj wpieprzyły w tą Francję, to głowa mała, słuchajcie. W dodatku konkurują z Hiszpanią, ale niestety mamy <laughs> swoje problemy na głowie i przy okazji Norwegię. Ale wiecie co? Zrobimy, jako że Dania tutaj na początku ich, można powiedzieć, podbijała, to po prostu zrobimy tak, a te przybrzeżne, można powiedzieć, wyższe prowincje wręczymy Danii. Jakie by one nie były, mam nadzieję, że się ucieszył z terenów. I oczywiście przyjęli nasze, roz-, nasze żądanie pokojowe, a nam zostało asymilować. Okej, widzowie, <laughs> już mamy nawet na minusie nasz skarbiec, ale my się tym nie przejmujemy, bo zaraz to wszystko nadrobimy. Teraz trzeba wszystkie jednostki z każdego terenu do danej starej stolicy, danego miasta, danego państwa wysłać, no i No i prawdopodobnie wysłać do stolicy. Okej, widzowie, nasze jednostki już wszystkie trafiły do tych stolic, do których miały trafić. Tu przy okazji widzimy straszny <laughs> obrazek walania się po raz kolejny Holandii na strefę Łotyszów, ale na razie się tym nie przejmujemy. Trzeba jeszcze, myślę, tutaj sprawdzić zadowolenie. O, i tutaj spróbować wyrównać zadowolenie w najmniej tutaj zadowolonych prowincjach, a więc ja tylko tutaj to poogarniam. Okej, widzowie, już tutaj poprawiłem zadowolenie, że ta prowincja, która bar- najbardziej chciała się zbuntować, ma już siedemdziesiąt pięć procent zadowolenia i to tylko rośnie. Tutaj widzę, że raczej wszystko rośnie albo jest stałe, a więc na razie nie ma się czym przejmować. Jeszcze mamy tutaj jakieś prowincje, oczywiście to musimy sobie zasymilować i jeszcze jakąś jedną, ale spoko. Udało nam się podbić całe całą Skandynawię. Przy okazji jeszcze jesteśmy w stanie wojny z Francją, która cały czas daje o sobie znać. No ale co, myślę, że w tym miejscu możemy sobie zakończyć ten odcinek. Niestety jeszcze nie w tym sobie połączymy tutaj całe Morze Bałtyckie, ale może to następnym razem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Przy okazji bardzo mnie zaskoczyliście poprzednim filmem, jeszcze bardziej niż tym pierwszym. A więc słuchajcie, po raz kolejny podnoszę próg łapek w górę na kolejny film i myślę, że raczej wam się uda, no raczej, czemu ja w was nie wierzę, na pewno wam się uda wbić osiem łapek w górę i od razu pojawia się kolejny film z tej serii. No i co? Ja jeszcze was zapraszam na nasz serwer Discord, do którego oczywiście macie link w opisie. No i co? Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!